Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer. Dzisiaj gramy sobie w Survival Games razem ze Smurfikiem.
No elo.
No i widzimy się na arenie.
And I won't fall for you.
Okej, moi drodzy, także jesteśmy już na arenie Survival Gamesów i dzisiaj gramy sobie w klasyczne Survival Gamesy na serwerze, do którego I P będziecie mieli w opisie. Ej, ja pamiętam tą mapę, autentycznie.
Cześć, ja też.
To jest, to jest po prostu tak stara mapa. Przecież na niej ten, na, na niej się normalnie Survival Gamesy youtuberów odbywały na modyfikacjach, z tego co kojarzę. Była jakaś taka seria, jeśli ktoś z was nie pamięta lub w tych czasach nie był na YouTubie, no to, a, to na właśnie tej mapie się odbywała między innymi jedna runda.
To serio takie coś było?
Było, było. No to stare czasy, to jeszcze Blow i wszyscy byli przy Minecrafcie i to oni organizowali takie coś. Więc wow.
Ja.
Ale swoją drogą, nagrywam dzisiaj Survival Games, ponieważ chcemy z, z Smurfikiem pokazać, że Polacy potrafią, Polacy potrafią zagrać nadal w Survival Games po staremu, nie trzeba nam żadnych głupich klas i tak dalej.
Dokładnie.
I można. I właśnie taki serwer szukałem i stary, mam dla nas broń. Chodź tutaj, Smurfik.
Idę, idę, idę.
Mam, stary, tutaj za tobą. Hej, chłopie, gdzie ty, gdzie ty biegniesz?
Gdzie? Halo. O tu.
Chodź tu, masz to, masz to i, i masz jedną rybkę, bo mam akurat dwie i ciasto, także ciasto jest moje i rybka jest moja.
O, dzięki. O.
A ci dam jedną. I szukamy więcej skrzynek, bo to po pierwsze, gramy na teamach w ogóle.
Dobra, dobra.
Jakby ktoś chciał się roz ten, no to jak mówię, I P będzie w opisie, można sobie pograć tutaj. I zabrał mi łuk, ale ham, nie? Dobra, na szczęście ja sobie jedzenie wziąłem i będzie później płakał.
Eee.
Ej, Cyfur, a daj mi jedzenia. A wy możecie dać łapkę w górę swoją drogą.
Ej, cyfur. Ej, cyfur.
O ja pierdzielę, to jest ta mapa.
Bo tu, tu są...
Ej, ale powiem wam, że takie wspomnienia mam z tą mapą. Przecież tu pierwszy raz w Survival Games na shaderach grałem, na tej mapie właśnie.
Cyfur, bo tu domki są.
Czy to są mapy, kurde, które na M S G nawet były, nie? To są klasyki klasyków po prostu. Każdy z was może po prostu napisać w komentarzu, kto pamięta te mapy. A także jakieś może kampy podać co do nich, bo myślę, że takich odcinków to musi być więcej z tych Survival Gamesów. <clears throat> Bo to jest jednak tradycja.
Ej, cyfer, bo...
Co jest, stary?
Cyfer, bo tutaj, tutaj jakaś dźwignia.
Wiesz co, nie wajchuj jej, <laughs> nie wajchuj jej lepiej. Ja wiem, że skrzynka jest po drugiej stronie. Ja wiem, że tu są skrzynki. Ja tutaj pamiętam.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Co ty żeś zrobił, Smurfik?
Ludzie, ludzie, halo.
Stary, jestem po drugiej stronie. Ej, oni są tutaj. Widzę czerwonych, lol. Tu była skrzynka. Nie, tu nie było skrzynki. Lol, to gdzie te skrzynki?
Gościu cały żelazny prawie.
Gdzie ty jesteś, Smurfik? Ja jestem po drugiej stronie.
Ja uciekam z pół H P.
Ja się rzucam na złotego, bo mam gościówkę w złotym hełmie i z kamiennym mieczem. Chcę jej miecz.
Biegnę do siebie, biegnę do siebie.
Spoko, stary, zabiłem.
Ucie lepiej uciekaj, uciekaj lepiej.
Dawaj go, stary. We dwóch go zrobimy. Ja mam tutaj spawn szkieleta.
Mam pół H P.
Smurfik, dajemy go.
Idę, idę. Idę.
Nie, Smurfik, kurde, zginąłeś.
Ajajajajaj.
Nice! Udało mi się, wow. Dobra, niestety Smurfika, kurczę, straciliśmy, także jestem już sam. O jen, stary, co, co, co mi powiesz jeszcze ogólnie teraz?
Spektatuję cię.
Dobra, weź krzycz, jakby mnie ktoś tutaj otaczał, czy coś takiego.
E, z tyłu masz.
Mam spodnie, co? Ja pierdzielę.
O nie, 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 moi drodzy. Ach! I widzimy się na kolejnej arenie. Okej, moi drodzy, także jesteśmy na kolejnej arence i Smurfik tu chyba zna tą mapę, bo powiedział, że tu jest ta mapa, więc stary, ja nie wiem.
Kiedyś na niej grałem.
Dawaj za mną, dawaj za mną, musimy stąd uciec po prostu.
Dobra, idę, idę.
Wow, ale po prostu niezły klimat się przypomina. Chyba muszę jakąś starą piosenkę, jakąś Minecraft Forest czy coś takiego odnaleźć i po prostu puścić wam w tle, żeby jeszcze bardziej przybliżyć wam te zardzewiałe czasy.
Te, patrz, tu ścieki są.
Wiesz co, nie schodziłbym tam, nie schodziłbym tam. Nie wiem, czy tam będą skrzynki, dostatecznie dużo skrzynek. Chodź. Chodź, Smurfik, chodź.
No dobra, dobra.
Idziemy stąd, kurde, tym parkingiem. Już z czasu i tak straciliśmy przez ciebie. Dobra, tu jest skrzynka jakaś i ja ją otworzę.
<laughs>
Okej, mam kolejne przedmioty. Mam dziesięć strzał i mam łuk. Wow, to jest naprawdę super wynik. I słuchaj, masz tu łódkę, stary, pilnuj jej. Jak coś. Ja też sobie postawię jedną.
Mam buty, będziesz szybciej biegał. Chodź tu, gdzie jesteś?
Jestem u góry. Ja, ja już tu widzę i stary widzę kolejną skrzynkę. Wow. Mam broń, ale zarąbiście. Słuchaj, to ja wezmę siekierkę, a ty weźmiesz łuk.
No.
Umiesz w miarę strzelać z łuku?
Mam łuk.
A ty masz łuk, dobra, to trzymaj połowę strzał w takim razie ode mnie.
O, dobra, dobra.
I trzymaj kolejną łódkę, bo może ci się przydać czasami.
Okej. <laughs> No dobra.
<laughs> Taktyczna łódka.
Taktyczna łódka.
Dobra, idziemy sobie do góry. No oczywiście, jeśli chcecie więcej takich odcinków, strzelcie łapkę w górę, tak? Motivation przede wszystkim, jak to się mówi. I tam jest gościu prawie cały żelazny. Ja tam nie idę, stary. Ja zawracam. Ja zawracam. Nie, nie ma głupich, że ja pójdę na niego. On poszedł w ten tunel.
Siema.
Także chodź ze mną, Smurfy. Jak ty tam wszedł? Aha, no dobra, spoko.
Ale skrzynka.
Co tam jest?
Ho, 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 ho.
Co ty tam masz?
Ale jedzonka.
Bez jaj, stary. Dobra, dawaj do mnie, szybko.
Chwila, zobaczę, czy coś jest. Nie ma, nie ma, nie ma. Okej, nie ma.
Szybko, chodź, stary, musimy iść, bo tu był gościu cały w żelaznym secie. <laughs> Musimy uciekać.
Dobra.
Dawaj, dawaj.
Rozwalimy go. Okej.
Ta, jasne. <laughs> Jak ostatnio. Jak ostatnio z tymi ziomkami. Kurczę, mam dla ciebie miecz, jakbyś chciał. Także łap tu.
E, tam mam siekierkę.
Albo nie, ja sobie ten miecz wezmę, bo on jest chyba tak samo. Tak, on jest tak samo jak siekierka, ale ma gardę jeszcze do tego. Dobra, widzę kolejną skrzynkę i w ogóle jakbyście słyszeli dźwięki z ulicy, to przepraszam, ale mam otwarte okno, obecnie jest strasznie gorąco jeszcze, jest wieczór, jest strasznie gorąco.
E, ja też.
I siedzę i nagrywam przy otwartym oknie, ale wiecie jak to jest.
Ej, lepsze siekierki.
Ej, a ty byłeś w tym meteorze?
E, kamienne. Mam dwie. E, nie, ale jestem obok. Gdzie jesteś?
Dobra, nie bawię się tymi dźwigniami, stary. <laughs> Znalazłem tutaj arbuza, wiesz?
Chodź, tu masz.
Co masz? A ja mam siekierek, stary, chyba z cztery już w tym momencie.
A, no dobra, dobra.
Tak, mam cztery. Trzy kamienne, jedną drewnianą. Okej, to mi są niepotrzebne. Tu jest jakieś palące się miasto. Na razie nie, nie ma za dużo walki i, i to, to jest dobre, tak? Bo mamy czas na przygotowanie się. Poprzednia arena nam mignęła za szybko wręcz, musiałbym powiedzieć. A, ale to tak jest przy S G, kurczę, dobra. Nic ciekawego tutaj zbytnio nie ma. Musielibyśmy jakieś zbrojki znaleźć, bo jesteśmy w tym momencie strasznie biedni. No i to jest właśnie piękne w tym trybie. Klasyczne S G. Przecież tam się latało, stary, w samych butach i się klepało i się wygrywało te areny. Boże, jak ja pamiętam te czasy. Jak to człowiekowi serduszko, przyjemność robi taką, że się grał. I w ogóle ta kopuła nad nami, to też taki klimat daje swoisty, kurczę.
Mm, tu coś jest. Ja jestem w jakimś tunelu zawalonym.
Dobra, to idź, a ja idę na taką barkę jakby co i jak coś to krzyczę, nie?
Dobra, dobra.
<laughs> Będę krzyczał, będę wołał.
Dobra.
Okej, okej.
Ja myślę, że coś mogę jeszcze znaleźć. Przyda się na pewno tam więcej itemów, kurde. A, widzę skrzynkę, okej. Mogę ją otworzyć? Pewnie i mogę otworzyć, tylko jestem ciapą. I tak, mam dwie pary spodni. Wow, to będzie jeszcze dla ciebie przy okazji. A, więc bardzo, bardzo prawilnie.
O, to dobrze, dobrze, dobrze.
Zejdę jeszcze pod pokład swoją drogą. A, i zobaczę, co tu jest. Tu jest jeszcze jedna skrzynka. Okej, nie ma żadnych pułapek, nigdzie nie ma. A, ciasto i takie mało potrzebne przedmioty nam raczej do życia. Okej, tu mamy piecyk jakiś. Stary, ktoś idzie do mnie, szybko, dawaj, dawaj do barki.
Barki, czyli?
Szybko, no do statku takiego przy, przy plaży jest u mnie, przy mnie jest Choke My Sister, stary. Przy mnie jest jakiś czerwony, dawaj, szybko, bo on do mnie idzie.
Dobra, idę, idę, idę. Nie wiem, gdzie jesteś, ale idę.
Na statku takim.
Chyba tam. Widzę, widzę, dobra.
Ja sobie tu wceluję łukiem, kurde, bo samemu to nie ma co.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Dobra, poszedł sobie, dobra. Ja, stary, schodzę do ciebie. On nie ma zbroi, nie ma zbroi, on ma tylko hełm, dawaj go.
Widzę gościa. Ma łuk.
Za, za, zajmuj go, zajmuj go, Smurfik, zajmuj go.
Zenchantowany.
Nice!
Dobra, dobra.
Nice, Smurfik, ale poszło zarobiście, what?
Nice. Nice, kurde.
O stary, masz to i masz to ode mnie. Ja mam spawn Blaze'a i ja wezmę te spodnie, ci mogę jeszcze drugą parę dać swoją drogą. Zakryj, co tam ci <laughs> wystaje.
Dobra, ale nie mogę zakryć klaty, halo.
<laughs> Jak spojrzał na mnie. Boże, ten twój skin taki derpio, derpia, derpioski, no. Dobra, to, to gdzie by tu jeszcze pójść?
Ty, ja zrobię skina derpa.
Gdzie by tu jeszcze pójść, kurczę, Alive. Chest refill.
Skrzynka.
Kolejną skrzynkę widzę.
Kurde.
Ej, tu jest jakieś zejście pod ziemię. To jest te kanały, co mówiłeś.
Gdzie?
A nie, to jest zalany ten, zalany parking, lol.
No, ty. Serio? Gdzie? A tu.
No tu jest. Dobra, mam dwie wędki, jakbyś chciał. A wiesz co? Ja nie wiem, czy nie pokierujemy się na środek w sumie. To by była chyba good ideas wręcz. A, także moglibyśmy to zrobić. Także tylko czekaj, sprawdzę tą skrzynkę. No nic tu nie ma. Czyżby środek? Nie no, środek raczej na zero zero nie jest, nie? Środek będzie raczej na środku, tak jak sądzę. Tak, już widzę tych, co tagują mnie w komentarzu cyfer dwa siedemnaście, środek jest na środku, tak? Widzę te komentarze.
Dokładnie.
Gnuje! Wy, kurde, <laughs> wredne, się przyczepią wszystkiego, co ja powiem.
Nie jestem pewien, ale tu chyba się da wejść na górę.
Ty, za nami! Ale on jest uzbrojony, dawaj go we dwóch. O, ja pierdzielę. Smurfik, uciekaj!
Ajajajajajaj.
To są jakieś prosy z zagranicy normalnie. Dawaj, Blaze. Ła! No to kolejna ręka. Okej, moi drodzy, także jesteśmy już na ostatniej arenie w dzisiejszym odcinku. Pomyślałem, że trzy arenki to będzie akurat optymalnie. A, także spoko. Smurfik, a ty gdzie jesteś?
Um, tutaj, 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 tak, tak, tak.
Ty jesteś tutaj, okej. Ja już, ja już widzę stary skrzynkę i mam hełmik, także spoko. A, biegniemy za siebie ogólnie. To jest, kurczę, tej mapy nie znam akurat, chociaż wydaje się też częściowo znajoma.
Ja też, nie?
Znaczy te wszystkie ogólnie mapy są zrobione w tym starym, dobrym stylu. Okej, mam stary miecz, a, także chodź do mnie tutaj.
Ja idę do tego budynku jak coś.
<clears throat> Gdzie ty jesteś? Do którego? Tego naprzód, czy jak?
No, raczej ta.
Ja tu widzę jakiegoś ziomka szarego, także ja go postanowiłem najpierw zaciukać tak na, na dobry start, żeby nie było. A, także za, wyciukamy tutaj ziomka e, Cloudrotor Ity.
Dobra.
To, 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 nie, nie wiem, jak to przeczytać, sorry.
Okej, ziomek sam się zabił, nie ma problemu. Ja i tak nie gram na kile.
Gdzie jesteś?
Ja jestem tak trochę do przodu, poszedłem tą samą trasą, którą szedłem, wiesz?
A, do przodu. No dobra.
Do przodu poszedłem.
Bo ja tam bardziej na prawo poszedłem i tam jest jakiś budynek, więc tam zahaczyłem.
Koło mnie jest taki fioletowy domek, wiesz? Jestem w tym fioletowym domku, tak dokładnie mówiąc teraz. O, i zbieram sobie syciorki z niego. I mam w sumie full seta, stary, więc wow! Naprawdę nieźle ta idzie arena. To wiesz co? Może zrobimy tak, że wrócimy na środek. Tak myślę sobie, że to będzie chyba dobre wyjście.
A, wi- co ty? Dobra, widzę cię.
Cześć Smurfik, mam coś dla ciebie. Masz tu i masz tu. A, dasz mi ten miecz? Chciałbym tak kamienny mieć, poczułbym się tak pewniej, wiesz, Smurfik, nie?
Ma.
Dzięki, stary, to masz ten za to. Super. Mam bardzo fajny miecz. Wow. My Polacy to jednak, kurde, potrafimy, nie? My Polacy.
Nie.
Trze- trzeba się podnieść na duchu, nie? Trzeba się podnosić na duchu. Pamiętajcie, trzeba sobie mówić, że jesteśmy zajebiści w ogóle i wtedy, i wtedy tak będzie, tak? Efekt, efekt placebo zaszczepionej...
No.
Jak, jak to się nazywa? Zaszczepionego... Ty, jaki Helmson. Zaszczepione... O. No nie wspomnienia, bo my, my nie Wolverine jednak. Ale to się mówi jakoś to na to tak fajnie, nie? A...
Polecam ci tego. E, pobiegać po lodzie, jak biegasz tam w tym, w tych rejonach.
Czemu tak mówisz? Coś tutaj będzie?
No.
Dobra, ale w każdym razie biegniemy.
Po prostu ska- szybciej biegasz.
To ja to wiem, że tu się szybciej biega, stary, że to jest taki stary trik jak łohoho. To jest starsze niż Optifine. <laughs> Ty, ziomkówę widzę, ma diamentowy hełm. Ja ten hełm z chęcią przyjmę. I ja ją z chęcią zaciukam sobie w takim razie. Okej, zaciukana, pięknie. Mam diamentowy hełm. Chodź tu, Smurfik, dam ci trochę itemsów.
Dobra, dobra, dobra.
Bo mam trochę gorszych itemsów dla ciebie. Gorszy itemsów oczywiście dla Smurfika, no bo musi być uczciwy podział, tak? E, masz żelazny hełm, stary.
Dobra, no to... to... U.
E, złoty tu i złoty to, dobra, spoko. Ja mam jeszcze łuki strzały, ale to zachowam dla siebie. E, chociaż mam drugi łuk, czekaj, to masz połowę. Smurfik, hej, Smurfik, wróć tu!
No, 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 no.
No to masz łuki strzały, nie?
Okej.
Smurfik, chodź tu po tej itemy.
No dobra, dobra.
To co za Smurfik? No chodź tu!
Okej, okej.
Smurfik, bo Blaze'a zrespie na nich.
Co?
No co za człowiek, ej, zostawił strzały i łuk, no co za... Co za ignorant normalnie. <laughs> Zignorował mnie totalnie, no co za Smurf, ej. Chodź tutaj.
Idę.
Chodź tu, chodź, masz, masz tak, masz łuk i masz połowę strzał, które mam dla ciebie. I masz jeszcze to, i masz jeszcze to, w sumie łap wszystkie śmieci. <laughs> Smurfik, no masz tu jedzenie, no gdzie ty łazisz? Dobra. Chodź, stary, idziemy.
Okej, idę, idę.
Mamy naprawdę wyrąbiste przedmioty w tej rundzie, także spróbujmy tego nie skiepścić, albo... Nie, czekajcie, bo ja jestem niewinny. Smurfik, nie skiepść tego, tak? Bo to przez ciebie przegraliśmy poprzednie rundy. Czy to nie, czy to nie tak, że wina jest, kurczę, zawsze obu ludzi w teamie?
No dobra.
To wszystko wina Smurfika było, tak? To, to nie tak, że jestem beznadziejny czy coś.
Tak było.
To nie jest tak, nie, no takiej opcji nawet nie ma. Przecież ja jestem za dobry P V P i w ogóle, nie? Czemu patrzę na tył głowy, jak mówię? Lol.
Do, dokładnie.
<laughs> Dobra, stary.
Te, jakieś tu miasto jest, kurde.
Kurde bel. No, powiem ci, że był kiedyś fajny motyw na chyba MySG albo na innym zagranicznym jeszcze serwerze, że wiesz, że mapa się kurczyła, ale wiesz, co się działo?
Co?
Że mapa zamarzała po kolei, powoli, wiesz.
What?
Że każdy bloczek po tam po ilu sekundach zamieniał się w lód i śnieg, nie? I to był kozacki efekt w ogóle, więc wow.
Lol.
Dobra, ty jesteś tam, to idę do ciebie, wiesz. Tu pod ulicą jest jeszcze jedna skrzynka i chyba będziemy się kierować na środek w sumie, bo tam ktoś powinien być.
Dobra.
Tu są jakieś ciulowe itemy, ale zbiorę je tak, wiecie, na cebulę challenge, tak żeby nikt inny nie miał. A, więc chodź do mnie, stary, chodź do mnie.
Cebula challenge. Idę, idę.
Okej, Smurfy, chodź.
Dobra, idę, idę.
I żeby nie było, że ja jakoś reklamuję serwer czy coś takiego, to my tutaj gramy tylko dlatego, że są te survival games. Ja tu wiem, że tu są inne fajne tryby jakieś, na przykład można tutaj pograć, chyba to jest jeden z nielicznych serwerów, gdzie można sobie w podróbę Bedwarsów Cake Wars pograć i tam macie ciast, ciasto.
Cake Wars?
No, że macie ciasto zamiast tego, zamiast łóżka, nie? To są Cake Warsy, plus jest jakaś parodia Murder Mystery, tutaj jest z czego co widziałem.
Hmm.
Um, no, więc jest co pograć, w razie czego, tylko że, że no. <laughs> Okej. Lecimy, stary. Lecimy. Jak, jak, jakąś firmę tutaj odwiedziliśmy. To jest chyba stacja pociągów w ogóle, czy coś takiego. I tutaj jest szyb, co? Co, co tu jest? Nie wiem, naprawdę, nie kojarzę tych map. Znaczy tej mapy nie kojarzę jakoś ze starszych, ale wiem, że tu jest dużo klasyków. Gdzie ty jesteś, Smurfik? Ej, gdzie ty się żeś zgubił?
E, bawię się w, w wagonistę.
Chodź tutaj szybko, stary, no zginę bez ciebie, no oni się trzymają.
Gdzie ty jest?
Ja jestem tutaj, zaraz przy tym po paciangu. Jestem z przodu tego paciangu.
Pociągu?
Gdzie ty żeś idziesz?
Pa a, z przodu.
No wróć się teraz, chłopie, no.
No idę.
Co za smerf, no. Trzeba było papę smerfa wziąć, a nie ice smerfa.
Gdzie ty? O, tam jesteś, dobra.
Stary, idę do ciebie, no. No teraz idę z drugiej strony, no co za...
O, tu, tu, tu.
Co za troll, nie?
Dobra, jestem.
Co za smerf wredny. Następnym razem wezmę papę smerfa do odcinka i zobaczysz, albo ciamajdę lepiej.
No, no dobra, dobra. Da się załatwić. Pogadam z nim.
Ja sobie, stary, stąd płynę, bo nie mogę z tobą normalnie. Nie, idę, idę sobie, idę sobie. Nie, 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 płynę sobie. Mam cię gdzieś. Nara. Czemu ja płynę do tyłu? No co ty robisz w ogóle? I on jest jakiś nienormalny. Zniszczył mi moją łódkę. Ja chciałem sobie normalnie na świecie popłynąć moją łódką na spawna, tak. Pokonałbym wszystkich tym, starasowałbym ich w ogóle moją łódką.
Tak.
Jeszcze muzykę tylko brakowało. Misery rolling, hate me.
Turu.
I tego takiego tęczowego filtru, nie? Co tam <laughs> te kolory zmienia.
<laughs>
O, masakra. Gdzie oni są, kurde?
Ty, ja...
Zostały w sumie dwa teamy i jeden samotnik.
Ja będę samolociarzem.
Samolociarzem. O, może, no wiesz, po, polonistą to ty raczej nie zostaniesz, Smurfik.
Ale będę samolociarzem. <laughs>
Samolociarzem, albo ciu, ciu, ciupangajem, nie? Ciupangaj.
Tak.
Będziesz ciupangami ten jeździł.
Tak.
Czekaj, bo tej skrzynki nie idzie otworzyć. Tu ktoś zrobił skrzynkę, której nie idzie otworzyć. Co za derpy normalnie, stary. Jaki masz miecz?
Eee, mam siekierę.
Stary, trzymaj kamienny miecz, on jest lepszy. On jest lepszy, stary. On ma normalnie sharpness milion, nie? <laughs>
Ja.
Efekt przebicia, kurde, kamienia normalnie. Dawaj do mnie, dawaj do mnie. Musisz za mną iść, stary, bo, bo ty nie potrafisz grać tak jak ja. Nie no, dobra, nie będę cisnął. Nie jestem żadnym prokoksem, jestem tylko słabym polskim graczem. Może nie polskim, bo się nie chcę zniżać do poziomu. Znaczy, nie chcę graczy pol...
Do poziomu Polaków.
nie chcę polskich graczy zniżać do tego poziomu. Kiedyś to byli wojaci w ogóle, nie no. Ja, ja nie zniżam. W Polsce mamy nadal dobrych graczy, tylko że teraz scena się zmieniła z minigamesów na... Znaczy z minigamesów, z tych stra, stra, starych, tradycyjnych minigamesów na takie bardziej nowe, tradycyjne minigamesy. A, czekaj, center. I czy oni widzą to w ogóle? Czy trzeba jakiś wykrzyknik, czy coś napisać?
Eee...
Bo w sumie nie wiem, nikogo tu stary nie widzę, po, poza tobą. Ciebie to bym sklepał z chęcią, ale... A, albo dobra, sklepię cię.
Ja, ja zajmuję pół mapy.
Sklepię cię. To bardzo pomocny szkielet, naprawdę. To jeszcze może Blaze'a tak do kompletu do respy sobie.
Ej.
Aha. Nie, no naprawdę pomocne te potworki są.
<laughs>
Nie, no super, dobra. No ekstra. To chodź w tą stronę idziemy, stary. Może i...
Czekaj, cyfer, cyfer, cyfer.
Co jest?
Patrz, patrz, patrz co mam, patrz co mam.
Co jest, co jest, co jest, Perfekt, co?
Będziemy wciągać.
Nie. Nie wolno, nie wolno na materiały. Ci, ci, zostaw to, we, weź to, weź, schowaj to, schowaj to. Albo nie, wyrzuć to lepiej.
Patrz, jaką trawę zasiałem.
Wstyd mi za ciebie. Idę sobie.
<laughs> Tak było.
Idę sobie. Ja sobie poszukam przeciwników, może zginę tak przy okazji. Byłoby naprawdę konstruktywnie i w ogóle. To jest w ogóle oryginalne, nie?
Tak.
Zwykle każdy chce wygrać na odcinku, a ja bym chciał przegrać na odcinku. Wow. Byłbym oryginalny, jedyny w swoim rodzaju, tak? Bo wszyscy zawsze, że wiesz, że muszą wygrać i, te, i tak dalej, a ja, że muszę przegrać.
Tak było.
I to by było coś, czego nigdzie nie ma. Dobra, koniec pierdykania, stary.
Prze przegraj challenge.
Musimy znaleźć tych typków, no. Idziemy teraz na tą zimę.
Te. Tu, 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 tu miecz był wywalony.
Co? Gdzie był?
No u mnie.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
Tu znaczy gdzie, bo ja stale cię nie widzę, nie?
No tam.
Smerfik! Nie wkurzaj mnie, serio.
No.
No co za derpej? Weźcie napiszcie teraz na kanale Smerfika, że Smerfik jest derpem, no.
No. <laughs>
Jestem przy tej wiosce. Jak ty zginiesz, to mnie to nie obchodzi. Naprawdę, zacznę grać sam tutaj.
Albo grasz ze mną, albo grasz beze mnie, no.
Ten ktoś mnie bije.
Deathmatch! Ty, deathmatch jest za chwilę, stary.
O ja.
Musimy poczekać na to, ja pierdzielę. Dobra, jeden, start. Okej, dziesięć sekund i zaczynamy. O Boże, ty widzisz, jakie oni mają uzbrojenie w ogóle? Um, wiesz co?
Jak my to wygramy?
Czerwonego nie bijemy, sojusz czerwony. My się bijemy z nimi. Chodź, chodź na róg idziemy jak na razie. Ja sobie idę za red. No, narka, nie?
Sub Smurf, ej, oni mnie tutaj wiecie.
On sobie coś kraftuje, nie daj mu. Ty, bo drugi idzie. Pomóż, Smurfik! Smurfik!
A, dobra, biegnę, biegnę.
Szybko pomóż, drugi mnie bije.
A, fokusował na mnie.
O, zginąłem, no nie!
I przegrałem. Aj, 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 aj.
Kurde. No to dzięki, moi drodzy, za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki, wbić na kanał Smurfika i tak dalej. Napisać komentarza. Cześć. Cześć.
Ta.